Traumatyzujemy zadanko przy piwie. Ok, mamy x, y, dostajemy, że coś takiego to jest coś takiego i mamy policzyć to w takiej postaci. Ok, umiemy myśleć i wiemy, że x to to, co w mianowniku, a y to to, co w liczniku, tylko na odwrót. Liczymy to. Pyk. Upraszczamy licznik. Ok, wynik ma być w takiej postaci, więc wypierdzielamy pierwiastek z 5 z mianownika. Mała podpowiedź, użyjemy do tego tego wzoru w sprytny sposób. Mnożymy to przez 1, bo to nie zmienia nam wyniku. Ale z tym możemy się już pobawić. Zobacz to. Coś ci świta? Może? Licznik przemnażamy, a w mianowniku stosujemy to. Dobra, upraszczamy to wszystko. No i co, pewnie myślisz, że skończyliśmy? Nie ma takiej opcji. Liczby całkowite dodatnie. A widzisz tu gdzieś plusy? Mnożymy mianownik i licznik przez minus 1. Licznik i mianownik dzielimy jeszcze przez 2. I to jest koniec zadania. Już możesz iść.